O czym marzą pieniądze? Czy wiecie, że nasze banknoty nie mają wcale ochoty robić zakupów z nami i brzydzą się portfelami? Popatrzcie, jak są zmęczone, wytarte i pogniecione. Dość tej sklepowej hulanki. Odpocząć chciałyby w banku, bo bank, bo bank dla banknotów naszych to wczasy są pierwszej klasy. Kasjerka je rozprostuje, ułoży, posegreguje, a potem leżakowanie pomiędzy sejfu ścianami. Przed snem zaś poszeptać miło, co się za siebie kupiło.
Wypożyczajcie skrzynię skarbów S K O!
Super.